Witajcie, drodzy widzowie. W tym odcinku opowiem wam o masonie Albercie Pike'u i przypisywanych mu przepowiedniach trzech wojen światowych. To jedna z najbardziej kontrowersyjnych i mrocznych historii, w której tajemnice masonerii splatają się z wizjami globalnych konfliktów i pytaniem, czy ktoś mógł przewidzieć największe tragedie XX wieku. Zapraszam. W mrocznych zakamarkach historii kryją się postacie, których dziedzictwo wykracza daleko poza ich ziemskie życie. Jedna z takich figur to Albert Pike, człowiek, który według legend miał przewidzieć przyszłość ludzkości na stulecia naprzód. To opowieść o mężczyźnie, który został okrzyknięty jednym z najważniejszych myślicieli XIX wieku, ale także o tym, jak jego imię zostało splecione z jedną z najbardziej intrygujących i kontrowersyjnych teorii spiskowych naszych czasów. Albert Pike urodził się 29 grudnia 1809 roku w Bostonie w stanie Massachusetts w Stanach Zjednoczonych. Był synem Benjamina i Sary Pike, pochodzących z purytańskiej rodziny o angielskich korzeniach. Już w młodości wykazywał niezwykłe zdolności intelektualne, opanował łacinę, grekę oraz kilka języków współczesnych. W wieku 16 lat zdał egzaminy wstępne na Uniwersytet Harvarda, lecz z powodu problemów finansowych nie podjął studiów. Ten młody człowiek nie pozwolił jednak, by niepowodzenia go powstrzymały. W 1831 roku Pike opuścił rodzinne strony i udał się na zachód do Arkansas, stanu na południu Stanów Zjednoczonych, graniczącego z Teksasem i Mississippi. Tam rozpoczął pracę jako nauczyciel, ale szybko odkrył swoje prawdziwe powołanie. Został redaktorem gazety Arkansas Advocate w Little Rock, stolicy stanu Arkansas. Jego artykuły były pełne pasji i elokwencji, co szybko przyniosło mu rozgłos w regionie. Pike nie poprzestał jednak na dziennikarstwie. Studiował prawo i w 1834 roku został dopuszczony do wykonywania zawodu adwokata w Arkansas. Jego kariera prawnicza rozwijała się błyskawicznie. Specjalizował się w sprawach dotyczących praw Indian, co w tamtym czasie było niezwykle kontrowersyjnym obszarem. Reprezentował przed Sądem Najwyższym Stanów Zjednoczonych kilka plemion, w tym Choctaw i Creek, walcząc o ich prawa do ziem i odszkodowań. Ale to nie prawo ani dziennikarstwo przyniosły Pike'owi największą sławę. W 1850 roku wstąpił do masonerii w Western Star Lodge nr 2 w Little Rock.
To wydarzenie miało zmienić nie tylko jego życie, ale według niektórych teorii losy całego świata. Masoneria, znana także jako wolnomularstwo, to bractwo, którego korzenie sięgają średniowiecznych cechów kamieniarskich. Organizacja ta, otoczona aurą tajemniczości, przyciągała przez wieki wybitnych myślicieli, polityków i artystów. Pike nie tylko wstąpił do masonerii, lecz także błyskawicznie awansował w jej hierarchii. Wkrótce jego wpływ na amerykańskie wolnomularstwo zaczął rosnąć w zawrotnym tempie. Prawdziwym przełomem w karierze masońskiej Pike'a było jego zaangażowanie w ryt szkocki dawny i uznany, jedną z najważniejszych tradycji masońskich. W 1859 roku został wybrany na suwerennego wielkiego komandora Najwyższej Rady 33 stopnia dla południowej jurysdykcji Stanów Zjednoczonych. To stanowisko, które sprawował aż do śmierci, uczyniło go jedną z najważniejszych postaci w światowej masonerii. Pike był nie tylko administratorem, był przede wszystkim filozofem i teologiem masonerii. Jego największym dziełem stała się księga Morals and Dogma of the Ancient and Accepted Scottish Rite of Freemasonry, opublikowana w 1871 roku przez Najwyższą Radę. To monumentalne dzieło, liczące ponad 800 stron, stanowiło próbę syntezy wielu tradycji filozoficznych i religijnych świata w kontekście nauk masońskich. Pike czerpał z kabały żydowskiej, filozofii greckiej, mistycyzmu chrześcijańskiego, a nawet z tradycji orientalnych. W tej książce Pike przedstawił swoją wizję masonerii jako uniwersalnego systemu duchowego i moralnego, który miał zjednoczyć ludzkość pod sztandarem rozumu i prawdy. Pisał o trzech wielkich światłach masonerii: Biblii, węgielnicy i cyrklu, jako symbolach wiary, nadziei i miłości. Jego interpretacje szły jednak daleko poza tradycyjne rozumienie tych symboli. Pike widział w wolnomularstwie narzędzie do transformacji społecznej i duchowej ludzkości. Jednak prawdziwa legenda Pike'a zrodziła się nie z jego życia, ale z dokumentu, który rzekomo napisał 15 sierpnia 1871 roku. Miał to być list skierowany do Giuseppe Mazziniego, włoskiego rewolucjonisty i przywódcy ruchu Młoda Europa, który działał na rzecz zjednoczenia Włoch. Według tej legendy Pike w swoim liście do Mazziniego miał opisać szczegółowy plan trzech wojen światowych, które krok po kroku miały przekształcić polityczną mapę globu i przygotować grunt pod powstanie nowego porządku światowego. Pierwsza wojna światowa miała zostać wywołana poprzez wykorzystanie napięć między imperiami europejskimi, a szczególnie między monarchią austro-węgierską i Wielką Brytanią. Jej głównym celem miało być obalenie caratu i zniszczenie Rosji jako monarchii chrześcijańskiej. Na gruzach dawnego imperium miało powstać państwo ateistyczne i materialistyczne, Związek Sowiecki, które stałoby się przeciwwagą dla Zachodu i narzędziem w dalszych planach Illuminati. Według teorii spiskowych Illuminati byli tajnym stowarzyszeniem założonym w XVIII wieku w Bawarii, którego celem miało być obalenie monarchii, osłabienie Kościoła i przygotowanie świata do globalnych przemian politycznych. W legendzie o liście Pike'a to właśnie oni mieli stać za machinacjami, które doprowadziły do Wielkiej Wojny i rozpadu dawnych imperiów Europy, otwierając drogę do nowego układu sił na kontynencie. Druga wojna światowa miała według Pike'a wybuchnąć dzięki podsyceniu antagonizmów pomiędzy faszystami a syjonistami politycznymi. Z tego starcia miał wyłonić się potrójny efekt: całkowite unicestwienie nazizmu, wzmocnienie ruchu syjonistycznego, a także ustanowienie państwa Izrael w Palestynie. Jednocześnie wojna miała pozwolić komunizmowi rozwinąć się do tego stopnia, aby mógł rywalizować z cywilizacją chrześcijańską Zachodu. Zderzenie tych dwóch bloków, komunistycznego i zachodniego, miało na długie dekady sparaliżować świat i przygotować społeczeństwa do przyjęcia jednej globalnej struktury władzy. Najbardziej niepokojąca była jednak wizja III wojny światowej. Pike miał przewidzieć, że konflikt zostanie wywołany przez narastające napięcia między syjonizmem politycznym a światem islamu. Wojna ta miała być wyjątkowo brutalna i wyniszczająca, wciągając w swój wir nie tylko Bliski Wschód, ale także mocarstwa Zachodu i ich sojuszników. Według legendy miała doprowadzić do takiego wyczerpania ludzkości duchowego, ekonomicznego i moralnego, że narody same zwrócą się ku jedynemu rozwiązaniu – przyjęciu globalnego rządu, który zagwarantuje pokój. W tej wizji NowyPorządekŚwiatowy miał narodzić się nie przez zwycięstwo którejś ze stron, lecz przez powszechne znużenie wojną i desperackie poszukiwanie stabilizacji. Legenda ta po raz pierwszy pojawiła się publicznie w 1958 roku w książce Williama Guya Carra Pawns in the Game. Carr, kanadyjski oficer marynarki wojennej i pisarz teorii spiskowych, twierdził, że widział oryginalny list Pike'a w bibliotece British Museum w Londynie.
Opisał go jako dokument będący dowodem na istnienie międzynarodowego spisku mającego na celu kontrolę świata. Jednak gdy badacze próbowali zweryfikować twierdzenia Carra, napotkali na nieprzezwyciężalne przeszkody. British Library, która przejęła archiwa dawnego British Museum, kategorycznie zaprzeczyła, jakoby kiedykolwiek posiadała taki dokument. Bibliotekarze i historycy przeszukali wszystkie katalogi i archiwa, nie znajdując żadnego śladu listu Pike'a do Mazziniego. Co więcej, analiza historyczna pokazała szereg niespójności w rzekomym liście. Pike miał używać terminów takich jak nazizm i syjonizm, które nie istniały w 1871 roku. Nazizm jako ideologia ukształtował się dopiero w 20. latach XX wieku, a termin syjonizm został ukuty przez Nathana Birnbauma w 1890 roku. Dodatkowo badacze historii masonerii zwrócili uwagę na fakt, że Pike i Mazzini reprezentowali zupełnie różne nurty myśli politycznej. Pike był konserwatywnym południowcem, który podczas wojny secesyjnej walczył po stronie Konfederacji, podczas gdy Mazzini był postępowym rewolucjonistą europejskim. Ich współpraca w jakimkolwiek spisku wydaje się mało prawdopodobna. Mimo to legenda żyła własnym życiem. W okresie zimnej wojny i narastających napięć na Bliskim Wschodzie teoria Pike'a znalazła nowych zwolenników. Wydawało się, że jego rzekome przepowiednie sprawdzają się w rzeczywistości. Pierwsza wojna światowa rzeczywiście doprowadziła do upadku carskiej Rosji i powstania Związku Sowieckiego. Druga wojna światowa zakończyła się klęską nazizmu i utworzeniem Izraela. Legenda Pike'a zyskała popularność także w środowiskach antysemickich i antysyjonistycznych. Rzekomy list był cytowany jako dowód na istnienie żydowskiego spisku mającego na celu kontrolę świata. Z kolei niektórzy fundamentaliści chrześcijańscy widzieli w nim potwierdzenie swoich przekonań o nadchodzącym końcu czasów, a część środowisk islamskich interpretowała przepowiednie o trzeciej wojnie jako plan zniszczenia cywilizacji islamskiej. Historycy i badacze zwracali jednak uwagę, że przepowiednie przypisywane Pike'owi były zbyt ogólnikowe, by uznać je za prawdziwe prognozy. Odwoływały się do pojęć tak szerokich jak konflikty religijne, czy też różnice między mocarstwami, które można zastosować do niemal każdego wydarzenia w dziejach.
Prawdziwy Albert Pike był postacią bardziej złożoną, niż pokazuje to legenda. Podczas wojny secesyjnej służył jako generał brygady w armii Konfederacji, dowodząc oddziałami indiańskimi. Jego służba wojskowa była kontrowersyjna. Oskarżany o niesubordynację, został zwolniony ze służby w 1862 roku. Po wojnie Pike powrócił do praktyki prawniczej i działalności masońskiej. Był także poetą, autorem licznych utworów i hymnów śpiewanych w lożach masońskich. W przeszłości błędnie przypisywano mu autorstwo popularnego wiersza The Old Canoe, który w rzeczywistości napisała Emily Rebecca Page. Pike był znanym lingwistą, władał wieloma językami, w tym sanskrytem, hebrajskim i językami indiańskimi. Wykorzystywał tę wiedzę w swoich studiach nad religiami i filozofiami świata, próbując znaleźć uniwersalne prawdy, które mogłyby zjednoczyć ludzkość. Jego stosunek do kwestii rasowych był typowy dla człowieka swojej epoki i środowiska. Pike był właścicielem niewolników i popierał Konfederację podczas wojny, choć w późniejszych latach wypowiadał się przeciwko przemocy rasowej i popierał prawa obywatelskie dla czarnoskórych Amerykanów. W masonerii Pike promował ideały tolerancji religijnej i braterstwa ludzkości. Jego Morals and Dogma stały się jednym z najważniejszych tekstów wolnomularskich, choć z czasem ich wpływ zmalał z powodu trudnego, archaicznego stylu. Pike zmarł 2 kwietnia 1891 roku w Waszyngtonie. Został pochowany na cmentarzu Oak Hill, ale w 1944 roku jego szczątki przeniesiono do Domu Świątyni, siedziby Najwyższej Rady Rytu Szkockiego dawnego i uznanego w Waszyngtonie. Przez wiele lat w stolicy Stanów Zjednoczonych stał także jego pomnik, jedyny wzniesiony ku czci konfederackiego generała. Został on jednak obalony 19 czerwca 2020 roku podczas protestów społecznych. W 2025 roku ogłoszono plany jego przywrócenia, co wciąż wywołuje dyskusje i kontrowersje. Legenda o liście Pike'a do Mazziniego rozprzestrzeniała się głównie dzięki internetowi. W latach 90. i na początku 2000 znalazła nowych zwolenników wśród osób poszukujących wyjaśnień dla złożonych procesów geopolitycznych. Przepowiednia o III wojnie światowej między światem islamskim a Zachodem wydawała się szczególnie aktualna po atakach z 11 września 2001 roku i wojnach w Afganistanie i Iraku.
Badacze konsekwentnie jednak podważali autentyczność tego dokumentu. Profesor Richard Hofstadter z Uniwersytetu Columbia wskazywał, że teoriespiskowe takie jak legenda Pike'a służą przede wszystkim do upraszczania skomplikowanej rzeczywistości historycznej. Ludzie wolą wyjaśnienia oparte na działaniach tajnych organizacji niż próbę zrozumienia procesów społecznych, ekonomicznych i politycznych. Masońscy historycy również jednoznacznie odrzucili autentyczność listu. Arturo de Hoyos, wielki archiwista i wielki historyk Najwyższej Rady Rytu Szkockiego, przeprowadził szczegółowe badania i nie znalazł żadnego dowodu na istnienie korespondencji między Pike'em a Mazzinim. Wskazywał także na anachronizmy językowe w rzekomym liście jako dowód jego fałszywości. Mimo to legenda nadal żyje. W internecie można znaleźć tysiące stron i filmów, które prezentują przepowiednie Pike'a jako autentyczne. Wykorzystywane są one przez zwolenników różnych teorii, od przeciwników globalizacji, przez radykalnych nacjonalistów, po religijnych fundamentalistów. Prawdziwa historia Alberta Pike'a jest pełna sprzeczności. Z jednej strony widzimy wybitnego prawnika, poliglotę i filozofa, który próbował stworzyć duchowy most między religiami i kulturami. Był autorem dzieł, które w lożach masońskich przez dekady uważano za niemal święte księgi. Pisał o braterstwie, tolerancji i wspólnych wartościach, kreśląc wizję świata zjednoczonego pod sztandarem rozumu i moralności. Takiego Pike'a pamiętają wolnomularze, uczonego, poetę i wizjonera. Ale czy to pełny obraz? Przecież był także generałem Konfederacji, właścicielem niewolników, a jego kariera wojskowa obrosła w oskarżenia o brutalność i niesubordynację. Był człowiekiem władzy, który doszedł na sam szczyt amerykańskiej masonerii, obejmując urząd suwerennego wielkiego komandora rytu szkockiego. A właśnie masoneria od wieków budziła lęk i podejrzenia, oskarżana o skrywane tajemnice, sekretną wiedzę i ukryte ambicje polityczne. I tutaj pojawia się pytanie, które do dziś dzieli badaczy i miłośników teorii spiskowych. Czy Albert Pike rzeczywiście był tylko filozofem i humanistą, który marzył o pojednaniu religii? A może jego publiczny wizerunek był jedynie maską, za którą krył się człowiek wtajemniczony w największy spisek nowożytności?
Może to właśnie on, jako mason i rzekomy iluminat, napisał słynny list do Giuseppe Mazziniego, w którym rozrysował plan trzech wojen światowych prowadzących do narodzin nowego porządku światowego. Zwolennicy tej teorii zwracają uwagę, że przewidywania przypisywane Pike'owi dziwnie współgrają z tym, co wydarzyło się w kolejnych dekadach. Carat rzeczywiście upadł, a na jego ruinach powstał ateistyczny Związek Sowiecki. Nazizm został zniszczony, a w Palestynie powstało państwo Izrael. Dziś zaś świat obserwuje nieustanne napięcia między Zachodem a światem islamu. Czy to tylko zbiegi okoliczności, które później dopasowano do tekstu rzekomego listu? Czy może jednak Pike wiedział coś więcej, niż chciał zdradzić opinii publicznej? Dla jednych legenda o liście to czysta mistyfikacja, wykreowana w czasach zimnej wojny, by straszyć ludzi wyimaginowanym spiskiem. Dla innych to dowód na istnienie ukrytej siły, która od wieków manipuluje losami narodów, posługując się wojną jako narzędziem przebudowy świata. W obu przypadkach postać Pike'a pozostaje w centrum tej opowieści, jako uczony prorok albo jako cyniczny architekt globalnych przewrotów. Na dziś to już wszystko. Jeżeli podobała Wam się ta opowieść, to zachęcam do wciśnięcia łapki w górę oraz podzielenia się wrażeniami w komentarzu. A jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję za to, że jesteście i pozdrawiam Was serdecznie.